Siemanko, siemanko, z tej strony Kapturnik i witam was w kolejnym odcinku z Reaction and Dubbing dwa. Yy, Kacper rozpoczął znowu swoją, w sensie zaczął kontynuację swojej serii, czyli zrobi pewnie trylogię polski, Polskiego Orła. Ciekawe, czy on sobie zmienił nawet w playliście, że trylogia Uniwersum. No dobra, niech se będzie. W każdym razie problemy przywódcze. Taka ciekawostka, taki fun fact, ja znam wszystkie tytuły odcinków, poza drugim, bo yy, dostałem od Kacpra całą rozpiskę tych odcinków i ją znam, ale nic wam nie mówię, bo to jest za duży spoiler do całej sytuacji. Więc tyle powiem, przechodzę. Nie, nie, to nie może być prawda. To też Napoleon piąty, on, a raczej na niego przeprowadzono zamach. Dlatego problemy przywódcze zapewne. Ale jest straszna. Skandynawia to ma tereny, tu każdy ma swoje tereny i taka Szwajcaria. Nie ma popcornem. <laughs> W ogóle ruski wielki jak nie wiem. Cholera. Co tam się stało, Francjo? Napoleon został postrzelony w ramię. Na nieszczęście pod kątem, przez co pocisk prawie mu oderwał szyję. O Jezus. Ale Napoleon żyje i nic nie wskazuje na śmierć. Pierwsza część się zgadza, druga niekoniecznie. Aczkolwiek ta, ta druga to inna kwestia, niestety. No nie mów, że Napoleon nam umiera. Może umiera. Niestety, odniesione rany są bardzo poważne. To jest ten problem. Rany są zbyt mocne. A jaka jest szansa na śmierć? Załóżmy z trzydzieści procent? No nie, no nie trzydzieści. pięćdziesiąt. Tego nikt niestety nie wie. Niech siły wyższe mają opiekę nad tym nowym komunistycznym porządkiem. Tak. Miejmy nadzieję, że teraz nikt nie zaatakuje. Ktoś się będzie musiał wyzwolić mimo wszystko. Szczerze, jak teraz na to popatrzymy, to wyjdzie, na, wyjdzie, że jeśli coś się będzie sta-, coś się będzie, coś się będzie stało z Napoleonem, to całkiem leży. Nie mów tak. Z Napoleona nasze kraje są w stanie wytrzymać. Ale de facto Napoleon może, to jest ten, jest jakby głównodowodzącym porozumienia paryskiego, tak mogę mniej więcej ująć. Hiszpania ma niestety rację. Gdyby teraz Napoleon umarł, to byśmy mieli ogromne kłopoty. Nie, kłamiecie. Niestety, ale taka prawda. Coś się naprawdę musi dziać. Obecnie nasze porozumienie jest zbyt uzależnione od Napoleona. Musimy mu doradzić, aby ogarnął sobie nas zastępcę. W razie gdyby coś się działo. No to jest oczywiste.
Nikt nie będzie się sprawdzał do takiej roli jak jego syn. Problem w tym, że Napoleon piąty, gdyby umarł, to by nie było Napoleona szóstego. Napoleon piąty jest bezpotomny. O-o. Nie miał on czasu na zajęcie się rodziną przez wszystkie wojny. No właśnie. Przecież wojen, w których brało Fran- w których państwo francuskie brało udział, było mało. To, dla niego osiem lat to za mało. Napoleon brał udział w każdej wojnie, w której walczyło państwo komunistyczne, a było ich strasznie dużo, no. Więc to było co rok, dwa, max trzy. No cholera. Nie może tak być. Masz rację, Niemcy. Dobrze, że teraz mamy pokój. Prawda, jeszcze nie wieczny, ale na jakiś czas. Prawda. Mamy jeszcze święty spokój. No ale jeżeli ktoś im wbije nóż w plecy, może być naprawdę nie, nieciekawy. Napoleon piąty ma zaledwie czterdzieści pięć lat, więc jeszcze problemu z tym nie ma. Udało się? Tak. Co się stało z tym? Co się z Qing stało? Halo! <coughs> Z dwóch upadło, a ja jestem potężnym imperium. Posiadam całą Oceanię. Oraz mam co nieco w Azji. Jednakże, z słuchów, jakie do mnie doszły, Napoleon ma spore problemy. Aczkolwiek teraz mam problemy w wojsku. Hm. Amerykanie, którzy zostali u mnie w wojsku, mają dość siebie, dość takiej służby. Oni powrotu do upadłego kraju. Ale jest nie, niewykonalne. Japonia, co ty myślisz? To moi ludzie, muszą oni wrócić do kraju. On ich nie zwróci. Zapomnij, świnio. Nie ma opcji, że ci oddam moje wojsko. Przepraszam, twoje. Żołnierze nie będą tobie potrzebne. Pozwól wrócić im do ojczyzny. No to my do czego im są potrzebne? Do, do trzymania. Ich ojczyzną jest Imperium Amerykańskie. Skoro jego nie ma, to nie mają ojczyzny. Większość miała przodków z U S A, nie z Imperium Amerykańskiego. Ale wszyscy ci ludzie mają obywatelstwo Imperium Amerykańskiego, a niedługo zmienią na japońskie. Nie gadaj głupot. Wracaj to. Może jedna dziesiąta tego wojska nadal chce tobie służyć. To jest całe osiemset tysięcy z ośmiu milionów. No tak. Na pewno chcesz, aby siedem przecinek dwa miliona ludzi z bronią zaczęli rewolucję w twoim kraju? To my... O! Tak, rewolucję! No, wojny domowej na pewno ją chcesz? Właśnie. Dobre. Jeżeli teraz wybuchnąłby konflikt w y, Japonii, w sensie z pomocą właśnie wojska, które przejęła od I A, które upadło, oj, mogłoby być nieciekawie.
Jakim cudem ci się udało ogarnąć takie coś? No zobaczysz. Przecież nie było żadnych szpiegów. A może byli, ale nie zauważyłeś? Oj, mylisz się i to bardzo. Ale czemu? Czemu to jest takie małe? Niby nie możesz zmieścić. Yy, zmniejszenie tabeli, zmniejszenie tekstu. Widzisz mnie? Wracając, to oddasz mi tych ludzi? Tak. Wróć mu. No i super. Widzisz, można? Można. Można się dogadać. Jak najbardziej. A, jasne. Można. Nie marudź mi tu, oddawaj ludzi. Stany w ogóle takie skupione. Tak, tak, już. Chińska Republika Ludowa, chryly, spoko. Japonia wysyła gdzieś wojska. Pytanie brzmi, gdzie? W ogóle chryly. Czekaj, typie! Ty serio, żeś to zrobił w tym samym roku, w którym to powstało? Ja pierdoczę, nie. Ty jesteś geniuszem. Co się stało, Chiny? Japonia wysłała gdzieś swoje wojska. Boję się, że będzie chciała kontynuować wojnę. Hmm. Wątpię, aby to była prawda. Bo w końcu miała trochę wojsk. Bardziej bym stawiał na kolonizację jakichś małych wysepek na Pacyfiku. Ale to oznacza ich kolejne wzmocnienie się. Co chcę zrobić? W ogóle, patrzę. Takie, każdy ma jeden teren i Japonia, jeps. Cztery, cztery miejsca. Niestety, ale nic obecnie nie jestem w stanie zrobić. I tak, masz rację, za bardzo pozwoliliśmy im się wzmocnić. Ale czekaj. Mm, coś mi mówi, że tu może się coś stać. To nie będzie <laughs> najlepszym pomysłem. Chociaż nie wiadomo, co tam Zjednoczenie zrobiło. S W zbombardowało mniejszymi wersjami bomby atomowej wojska japońskie w Indonezji. Aczkolwiek co do Australii i Nowej Zelandii nic nie wie. Nikt, nikt nic nie przedstawił. Cook zaginął o tym, jak Japonia zaczęła inwazję na Australię. A o tym, co tam się wydarzyło, wie tylko Japonia. Aczkolwiek Brytania by chciała coś robić? Pamiętajmy, że Qing przed upadkiem miało dużo wojska, właśnie od Polski czy też Brytanii. Według mnie Brytania po prostu w oceanie się poddała na rzecz ratunku Azji. Masz rację. Niestety dla nas Japonia ma potężne kolonie w swoim posiadaniu. Jest potężna, no. Niestety, ale tak. Kurczę, no to mamy trochę problem. Aczkolwiek teraz przez to, co zrobiło Zjed... Fu, co zrobiły Stany Zjednoczone, no to teraz Japonia się pozbawia naprawdę, pozbawia naprawdę dużej ilości wojsk. Aczkolwiek miała do wyboru albo zwrot dużej armii, albo rewolucja. To oznaczałoby totalną rzeź u niej. Spokojnie, Chiny, jesteśmy z tobą.
O. Ach, a więc jednak komuniści wygrali. Nie. Coś za szybko poszło. No właśnie. Masz na myśli Argentyno? Jak Zjednoczenie zostało wykiwane po zbombardowaniu Brytanii, to upadek był bardzo szybki. Według mnie żołnierze po prostu stracili wiarę w siebie. Ale czekaj, w ogóle beka trochę, jakby best friendsy, nie trzymają się w jednej kupie. Ale ogólnie, bo nie zauważyłem, nie zwróciłem uwagi, to walka fajna. Ja wróciłem na Discordzie, ale to tam mniejsza, tak na filmie nie. Innego niby mogło spowodować tak szybki upadek. Według mnie ta szybka porażka była zaplanowana. Poza tym, przecież w Warszawie miał miejsce zamach na Napoleona. Właśnie. A więc, idąc twoim tokiem myślenia, jak myślisz, gdzie są teraz przywódcy krajów Zjednoczenia? Tego nie wiem. Wiem jedynie, że uciekli. To niby skąd wiesz? Nie ma żadnych wzmianek u komunistów, aby owych przywódców, generałów i innych odnaleźli. A więc jest jeszcze nadzieja na uratowanie świata od zła komunizmu. No jak widzisz, tak, nadal jest nadzieja. Gdyby nagle przybyli, to bym był w szoku. Napoleon wrócił do zdrowia. Oho, no nieźle. Udało się go wyleczyć z ran. Chwała siłom wyższym, które nie pozwoliły na śmierć najlepszego przywódcy. <laughs> A tak poza tym... Znaleźliście już tych przywódców krajów Zjednoczenia? No coś chyba nie. Mieliśmy się przecież na nich odegrać za wszystkie szkody. No i tu właśnie leży mały problem. Nie znaleźli żadnego. Co się stało? Ani w Warszawie, Rzymie czy innych miejscach ostatniego bastionu Zjednoczenia nie ma przywódców. To chyba są jakieś żarty. Jak oni mogą się tak dobrze ukrywać? A pomyśleliście o tym, gdzie oni gdzieś uciekli? O tym, czy gdzieś oni uciekli? Niby gdzie? Przecież większość świata jest kontrolowana przez nas albo Japonię. Ameryka. Chyba zapomnieliście, że są jeszcze kraje z obydwu Ameryk. No nie mówcie, że oni aż tak daleko zwiali. Przecież jest awykonalne. Niestety, w erze samolotów wszystko jest możliwe. Właśnie. Mogli zwiać lot transportem powietrznym. Nie musieli płynąć, mogli sobie przelecieć. No i problem. Nienawidzę ich. Ma, musi ich dopaść kara. Prędzej was. <laughs> Chcesz ich doścignąć? Właśnie. Ja już wiem. Posłuchajcie. Mają się ukrywać w Ameryce, tylko nie wiadomo w którym kraju, prawda? No prawda. Co teraz? A więc zmusimy ich, aby nam pozwolili ich znaleźć. Jeśli odmówią, to odpowiemy wojną.
My z nimi rozejmu nie mamy. Właśnie, naprawdę chcesz znowu atakować? Za dużo krwi już masz na rękach? No najwidoczniej nie. To jest dla zemsty na Polsce. Nie może ona sobie tak żyć spokojnie po zamordowaniu mojego ojca i matki. Obawiam się, że to może się odbić czkawką. No w sumie. Spokojnie, Skandynawia. Francja wie, co robi. Hmm. Masz rację, Niemcy. No i co dalej? A, i tyle? E, myślałem, że coś jeszcze. E, zawiodłem się zarówno tutaj, jak i u Visiona. Bo ten... Bo mm, U S A chciał gadać z tymi, z Wolną Azją, to urwało się. Tu, tu coś, ale poczekaj. Rozkminiając teraz mniej więcej. Naprawdę chcesz znowu atakować, bo to było... Jeśli odmówią, to my odpowiemy wojną. My z nimi rozejmu nie mamy. To oznacza prawdopodobnie, że mm, komuniści będą chcieli pójść na, się pójść na rozmowy z państwami obu Ameryk, a gdyby, a gdyby się nie zgodzili na to, aby pozwolić im przeszukać, prawdopodobnie ruszyliby po prostu z wojną. W sumie ciekawym tytułem, jeżeli miałoby tak być, że mm, miałby być nalot na Amerykę, to mogłoby być yy, mściwy desant albo coś. Albo komunistycznym, nie wiem. Coś, się może mściwy, mściwy, mściwy desant mi tak najbardziej pasuje. Ale to tak tylko mówię. Mniejsza z tym. Szybko się skończyło, czasu trochę jest. No cóż. Mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał. Jak tak, zostawcie łapkę w górę. Jak chcecie być na bieżąco z jakimiś filmami, nie tylko z tej serii, ale też z mappingu czy coś, to zostawcie suba z dzwonem, też pomóżcie mi dobić te sto subów, może, może zrobię Q and A, albo zrobię je znacznie później, bo stuwa to chyba za szybko. Nie wiem, może, może też coś wymyślę na czerwiec, zobaczę, nie wiem. W każdym razie dzięki za obejrzenie, trzymajcie się i cześć.